Parę tygodni temu zakończyło się europejskie spotkanie młodych taize we Wrocławiu, czyli takie spotkanie organizowane przez wspólnotę mnichów z taize dla młodych. To spotkanie trochę różni się od większości spotkań takich religijnych dla młodych, ponieważ tutaj najważniejsza jest cisza i spotkanie z młodymi ludźmi, nie tylko z naszej wiary, naszego wyznania, ale o różnych tradycjach religijnych. Te spotkania odbywają się na przełomie roku i gromadzą tysiące młodych ludzi z całego świata. I podczas tych spotkań pada, pada zazwyczaj takie jedno pytanie, dlaczego młodzi ludzie z całego świata wybierają właśnie takie rozpoczęcie nowego roku, a nie na przykład dobrą domówkę. Na szczęście z nami jest Misia Grabowska, która na tym spotkaniu była, nawet była wolontariuszem.
Cześć.
I powiedz, dlaczego wybierasz Europejskie Spotkanie Młodych, dlaczego wybierasz taize?
Ja z moją siostrą jeździmy do taize i strasznie lubimy to miejsce i ono ma takie specjalne miejsce w naszym serduszku.
Co jest dla ciebie najpiękniejsze w taize, w tym, co proponują nam bracia z wioski?
Myślę, że właśnie ta cisza taka, że jakby to głównie jest taka modlitwa i że właśnie można sobie usiąść, wyciszyć się, pomyśleć i w dzisiejszym świecie jest bardzo dużo szumu dookoła i się ciągle coś dzieje, także właśnie bycie w wiosce czy właśnie na spotkaniu jest takim, takim miejscem, gdzie, gdzie człowiek może sobie przypomnieć jakby skąd pochodzi i tak sobie bardziej pomyśleć nad życiem.
Mm. Oprócz ciszy ważne jest to, że jest to spotkanie ekumeniczne, czyli gromadzi nie tylko katolików, ale po prostu osoby młodych z różnych tradycji religijnych. I czy ty to zauważasz? Czy to coś zmienia?
To jest do zauważenia, ale to jak dla mnie nic nie zmienia, bo i tak wszyscy wierzymy w jednego Boga. Podstawą chrześcijaństwa jest to, żeby być dobrym dla bliźnich i zauważać człowieka w każdym. Więc to, że ktoś ma inne wyznanie, to, to nie ma żadnej różnicy.
Mhm. A co tobie daje to spotkanie z młodymi, którzy może wierzą, może myślą trochę inaczej?
To jest super, bo można poznać inne religie. Jeżeli człowiek nie zna czegoś, to się tego boi, a właśnie tak no jakby przez, przez ludzi i przez to, że widzi się, że ten człowiek jest super i jest bardzo miły i to, że właśnie wierzy w innego Boga, to jakby nie ma żadnej różnicy w tym, czy my możemy sobie pogadać, pośmiać się, e, pogadać o jakichś głupotach, ale też na jakieś głębsze tematy. I właśnie myślę, że to daje ludziom takie, takie poznanie i zrozumienie.
Ważnym elementem tych spotkań jest też gościnność. To, że my przyjeżdżając na te spotkania śpimy u rodzin, mieszkańców miasta, które gości nas wszystkich, mimo tego, że nas w ogóle nie znają. I też to, że my ufamy tym osobom, wchodząc do zupełnie nieznajomych domów. Czy to jest dla ciebie ważny element tego spotkania? Bo on jest wyjątkowy.
To jest, nies- no, to jest niesamowite, że po pierwsze można zobaczyć, jak inni ludzie mieszkają. Ja też bardzo lubię y, wiedzieć, jak ktoś ma inaczej poukładany dom, więc to też jest y, fajna opcja. Ale to też jest niesamowite, że jakby ludzie mają gotowość, żeby obcych ludzi tak naprawdę przyjąć do siebie i, i też im jakoś zapewnić tam spanie, jedzenie, czy, czy też jakieś atrakcje, nazwijmy to.
Mhm.
Fajnie, bo od nich można się też dowiedzieć różnych ciekawostek na temat miasta.
których normalnie byśmy, jak sami, nie wiem, jako turyści nie poznali. Mm, ale mówię, to jest naprawdę niesamowite uczucie, że, że człowiek, który cię w ogóle nie zna, jakby otwiera dla ciebie swój dom, czyli coś, co w teorii powinno być najważniejsze dla ludzi. Mm, I też jakby jest otwarty na niekoniecznie właśnie, bo to, że jest w Polsce i niekoniecznie musimy przyjmować Polaków, mogą też być ludzie z innych krajów, inne kultury, inne religie, więc jakby tak trochę rzuca się na głęboką wodę.
Czego najbardziej się uczysz na tych spotkaniach?
Mhm.
Co ci się najbardziej podoba?
Myślę, że właśnie takiej otwartości i właśnie to poznawanie ludzi z różnych kultur, krajów daje niesamowite spojrzenie, jak ludzie potrafią być różni, a jednak są w stanie się zjednoczyć i dookoła czegoś tak zebrać.
Dzięki, Misia.
Dzięki.